Siemaneczko, ja jestem Arrow, a wy oglądacie LEGO Christmas Trolling. Dzisiaj ze mną jest Tankista.
Witam, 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 witam.
I zaplanowaliśmy dzisiaj mega akcję, czyli Defend the Portal. Bardzo trudno, ponieważ jak widzicie, mamy tutaj dużo różnych przeszkód, ale już mam nadzieję, że damy sobie tym razem radę. Ja już sobie
No, a zresztą masz pomoc mnie o tam o 7.
tutaj podgłośnię sobie audio.
No to sobie podgłośnij, ustaw wszystko i zaczynamy.
Dobra, i dałem, i dobra, i dałem.
Dobra.
Uwaga. Uwaga, ja już respię, respię, respię. Dobra, dałem. Daję ci.
Czemu dałeś ci?
A nie wiem, niechcąco pewnie.
Dobra, tu się na razie...
Dobra, teraz. Atak, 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 atak.
Dobra.
Mam ci.
O, chyba ja też tam mam. Dobra, już idę po nie.
Jest. Atak, kolejne ci.
O, drugie.
<laughs> Ja nie mogę. Jeśli to jest trochę łatwe, zbyt łatwe. Dobra. W sumie.
Bo teraz wieża pomagała teraz.
Uwaga. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, pokonałem go bombą.
To ja.
Ludzie to widzieli. Aha, no, nieważne.
<laughs>
Czekaj, ja go pokonam. Dobra.
O, młot wyleciał.
Ja go oszołamiam, czekaj, ja go oszołamiam, a ty go dobijasz. Pięknie. Nie, no to przepraszam, to jest zbyt łatwe. Czekaj.
Powinieneś sam, już ci nie pomagam.
Nie! <laughs> Dobra. Dobra, dobra, dam sobie radę. Albo nie. Albo nie, nie, nie. <laughs> Dobra.
O, ja tu sobie popatrzę sobie, jakie itemy wyleciały. O, pozbieram sobie jakieś pieniądze.
Nie. Bomba!
Dobra, jednego ci pomogę. Nie, no dobra, pomogę ci. Widzę, że już sobie nie radzisz.
Nie, żartuję. O, broń wyleciała. Kurczę, wziąłem.
No ile jeszcze?
No już się kończy.
Zaraz będę miał level up? Nie, nie, jeszcze nie.
Jej.
Jest, super. Tak, ja przeszedłem.
No i się domki zaczęły się pojawiać.
Level up.
Idziemy jeszcze gdzieś? Może jedną misję jeszcze zrobimy, bo to było trochę szybko, dopiero 2 minuty nagrywania.
No, to było bardzo, bardzo szybkie. Ja wezmę sobie serduszkę.
Dobra, idziemy gdzieś w cave'y albo gdzieś na większe levele.
Gorsze.
Dobra. Ja od razu chciałem powiedzieć, że to jest pierwszy filmik na moim kanale. Będą serie z Battlefield 3, będzie seria z Minecrafta z Arrowem, będzie seria z Need for Speed World, ale to nie jestem pewien jeszcze. Będzie seria z Medal of Honor Warfighter i to chyba wszystko, jeśli się nie mylę. No i to będzie na razie chyba tyle. A jak się pomyliłem, to nie wiem, co zrobię. Kiedy indziej wam powiem, albo sami zobaczycie. Dobra, co teraz robimy?
Chodź za mną.
No, idę za tobą.
O.
Idźmy na jakieś, kurde, 13 levele. Czekaj chwilę. Dobra, już nic, już nic.
Dobra.
Mój brat poleciał, się wystraszył czegoś.
O, strzela, strzela. Czekaj, ja go zestrzelę, ja go zestrzelę.
Dobra, dobra, ja sobie zbieram kasę. O, myślałem, że klocek.
Niestety gorszą rzeczą mojej broni jest to, że trzeba długo tak ładować.
No moja też długo ładuje. Dobra, już tutaj nikogo nie ma.
A, wziąłem to.
Pawle, już tutaj nikogo nie ma. Dobra, dobra, dobra. Tutaj jest przejdę.
O, Krojcan.
Ten Bóg jest z tym kamieniem, co nie? Czekaj chwilę. Dobra. Czy zrobimy krótki ten odcinek? Coś mi się tak wychciało. <laughs> Nie wiem, jak robimy?
No, zależy od tego, co widzowie by chcieli, ale na razie nie wiemy, więc możecie napisać w komentarzach, co tak naprawdę byście chcieli. My pójdziemy tutaj, chodź za mną.
Gdzie ty jesteś?
W drugą stronę zupełnie.
Dobra, poczekaj chwilę jeszcze. No już jestem, już jestem. Dobra, czekaj.
Chodź tam.
Gonię cię, gonię cię.
Czekam na ciebie, albo jednak sobie tutaj trochę porozwalam.
No i tak jestem już za tobą.
O, jest moc.
Dobra, na strzała każdy. Goodbye.
One moment, one moment, one moment. Dobra, zróbmy teraz krótszy odcinek, a kiedy indziej zrobimy dłuższy, okej?
No właśnie.
No to dobra, jeszcze nie wiem, jedną gromadę rozwalimy tych krokodyli i kończymy?
No, może być tak.
A to czekaj, idziemy szukać. Chodź tędy, chodź za mną. No, ja misję włączyłem. Czekaj, bo to są kolce. O, i akurat... Fuck. Dobra, tu jest jeden boss, ale to by za mało. Za mało, za mało, za mało.
Mi się też zalagowało.
O, i tu jest... Dobra, tu jest duża skrzynia, no to na tym skończymy. Otwieramy skrzynię. O, klocek. Słabo.
Ale co innego?
Dobra. No i czekaj, ustawmy się gdzieś tutaj ładnie.
O,
O, jakaś broń. O, weź sobie...
mam.
A nie, jednak nie ta. Nie ten model. <laughs> No dobra.
Ale też fajny. Zaraz sprawdzę.
A, ginę, ginę, ginę. Dobra. No to stajemy, no i dobra, no to komentujcie, subskrybujcie.
Poczekaj. Tak, i subskrybujcie kanał Tankisty.
<laughs> I Arrowa.
A ja was... Tak, poczekajcie, poczekajcie, bo mi się inwentory włączyło. A dobra, ja się pożegnam na inwentory.
No, dobra.
Bo mi się zacięło.
No dobra.
No to trzymajcie się, oglądajcie dalej Lego Christmas Trolling. Miłego oglądania. Do zobaczenia.
No, do zobaczenia.
Pa, pa.
Cześć.